Cześć, ja nazywam się Andżelika i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, dlaczego byłam beznadziejną sprzątaczką w Norwegii.
Hey now, take a step.
Film ten chciałabym zadedykować wszystkim, którzy pracują w pracach fizycznych w Norwegii albo w innych krajach i nie czują się do końca dobrze z tą pracą. Ostatnio sporo zastanawiałam się nad tym, dlaczego było mi tak ciężko w tej pracy i doszłam do wniosku, że chyba największym problemem był fakt, że nie miałam kontaktu z ludźmi. Pracowałam bowiem jedynie w dwuosobowym teamie i zauważyłam, że tak naprawdę w pracy największą radość i satysfakcję sprawia mi kontakt, czy to z klientem, czy to z pacjentem w aptece. Kiedy zaczęłam tą pracę, była to zima i bardzo przeszkadzało mi to, że jest kilkanaście stopni mrozu każdego dnia, a ja muszę wstawać o godzinie 4 czy 5, kiedy oczywiście jest całkowicie ciemno i jadę pracować na kilka godzin. Gdyby ta praca polegała na czymś innym, być może ten aspekt zimy oraz ciemności nie przeszkadzałby mi aż tak bardzo, ale to były jak takie dodatkowe małe rzeczy, które dokładały swoją cegiełkę do tak jakby ogólnego niezadowolenia z tej pracy. Czułam się w sprzątaniu również bardzo dziwnie, ponieważ wymagano ode mnie rzeczy, których nikt mi w żaden sposób nie wytłumaczył czy też nie powiedział i ciężko jest zgadnąć, czego oczekuje od ciebie pracodawca i wykonywać to dobrze, jeżeli nigdy tego wcześniej nie robiłeś czy nie robiłaś. Jest to oczywiście zupełnie inne sprzątanie niż takie sprzątanie w domu, czego ja nie wiedziałam, ponieważ dla mnie, jeżeli ja mam coś posprzątać, to robię to tak, jak ja bym miała być sama z tego zadowolona. Jeżeli chodzi o sprzątanie w firmie sprzątającej, to nie wygląda w ogóle tak, jakbyśmy sobie poszli ogarnąć bałagan w domu, ponieważ nie wyciera się absolutnie wszystkich kurzy, nie sprząta się każdego zakamarka, tylko robi się to tak dosyć to powierzchownie i jak najszybciej się da. Bardzo mnie dziwił również fakt tego, że wiele z tych rzeczy, które ja nie wykonywałam dobrze, były brane na bardzo, ale to bardzo poważnie. Te błędy były tak traktowane, jakbym ja zrobiła komuś krzywdę. W takim sensie najlepiej byłoby mi to może porównać do pracy w aptece, gdzie jeżeli wezmę swój najgorszy błąd, który tak naprawdę nie był jakiś tam tragiczny, ale błąd w wydaniu leku, jakby lek był dobrze wydany, tylko po prostu zostało wydane jedno opakowanie za dużo i to był mój błąd przy kontroli tego leku, to ja nie otrzymałam, nie wiem, takiej reprymendy czy takiej reakcji stresującej, jak na to, że gdzieś nie zamiotłam jakiegoś kurzu. Byłam też całkowicie beznadziejna w sprzątaniu, bo ja chciałam się uczyć języka i chciałam mieć kontakt z innymi ludźmi, chciałam się wdrażać w kulturę norweską, a niestety sprzątając w norweskich biurach nie miałam kontaktu z Norwegami poza momentami, w którym ktoś na przykład coś nam tłumaczył, jak powinniśmy coś zrobić, gdzie takie sytuacje, gdzieś w jakichś biurach, gdzie takie sytuacje zdarzały się naprawdę bardzo, bardzo rzadko. Często odzywają się do mnie różne osoby, które poszukują pracy właśnie w Norwegii i też piszą mi maile o tym, jak to właśnie jest na początku w takich typowych pracach fizycznych i napotykają one bardzo często na problem Niezdrowego podkładania sobie gdzieś tam nogi w różnych działaniach i ja tego nie jestem w stanie kompletnie zrozumieć. I często właśnie różne osoby się do mnie odzywają z jakimiś różnymi komentarzami na ten temat. Ja nie wiem, jak im pomóc, ponieważ ja sama nie rozumiem tego konkurowania ze sobą, nie wiem o co. Też tego konkurowania nie rozumiem trochę, bo pracuje się jednak wspólnie w jednej firmie i wydaje mi się, że powinno mieć się w głowie dobro firmy wspólnie, w którym jesteśmy zespołem i tworzymy to dobro wspólnie. W momencie, w którym ktoś coś zrobi nie tak, jak trzeba, to wszyscy powinniśmy wziąć za to odpowiedzialność, a nie jakoś zwalać winę na tą konkretną daną osobę. Jakby ja tego nie potrafiłam zrozumieć, dlaczego mielibyśmy sobie robić na złość i przeszkadzać, kiedy wszyscy jakby gramy w jednym zespole do jednej bramki. Ta cała historia z moim sprzątaniem na szczęście zakończyła się bardzo dobrze, ponieważ ani firma nie chciała mnie, ani ja już nie chciałam pracować w tej firmie. Jest to dosyć przykre, może to co mówię, ale jest to prawdziwe, tak było i ja się bardzo cieszę z tego powodu, że tak się to skończyło. Tak naprawdę wiele rzeczy możemy dopiero zrozumieć z perspektywy czasu i ja teraz to widzę, że jeżeli bym w jakiś sposób się w tej pracy odnalazła albo nie byłaby ona dla mnie tak męcząca i psychicznie, i fizycznie, to być może w niej kontynuowałabym przez kolejne miesiące, a może i nawet lata i byłoby mi trudniej nauczyć się języka i trudniej zacząć pracę w zawodzie. Wydaje mi się, że to też jest ważne, żeby obserwować siebie, jak wykonujemy różne prace, żeby zrozumieć, co nam daje szczęście i radość, w czym się najlepiej spełniamy. I u mnie właśnie praca w sprzątaniu była takim doświadczeniem, które pokazało mi dokładnie, czego ja nie chcę w pracy i nauczyło mnie, czego ja po prostu oczekuję, żeby czuć się szczęśliwa i żeby czuć się dobrze. To by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego filmiku. Znajdźcie mnie na moim Instagramie albo na blogu. Widzimy się w kolejnym wideo. Mam nadzieję, że już niedługo i że wybaczycie mi poprzednią długą przerwę. Buziaczki, ciao!